Zgadzam się z przedmówcą.
Dziękuję, że się zgadzasz. Wobec tego, jakie powinny być cechy człowieka przedsiębiorczego? Potrzeba osiągnięć. A więc cały czas nas powinno coś korcić, że może zrobimy coś nowego, że może pomożemy mamie, może pomożemy tacie, dziadkowi, komuś, prawda, żeby właśnie dążyć do czegoś, żeby coś osiągnąć. Nie tylko żyć właśnie nauką. Również bardzo istotne jest zachowanie kontroli nad własnym losem. Żeby potem nie powiedzieć, nie, ja nie mam wpływu na to życie. Życiem kieruje ktoś inny, nie ja. Nie, to my mamy kierować swoim życiem. Oczywiście nie jesteśmy wszystkiego w stanie do końca przewidzieć. Dlatego też powinniśmy umieć ryzykować. Ale to ryzyko, słuchajcie, powinno być na umiarkowanym poziomie, żeby nie doprowadzić do jakiejś totalnej porażki, żeby nie doprowadzić do zagłady. No, musimy wierzyć we własne siły. To jest też bardzo ważne. Przywiązywać dużą wagę do swoich mocnych stron. No oraz to kreatywne myślenie, czyli umiejętność, słuchajcie, twórczego podejścia do rozwiązywania problemów. O tym jeszcze będziecie mówili na zajęciach praktycznych. Umiejętność myślenia pozytywnego, czyli na tą butelkę, słuchajcie, możemy popatrzeć jak? Że ona jest do połowy pusta albo do połowy pełna, bo tu jest ona pusta. I myślenie pozytywne jest jakie? Że ona jest do połowy pełna, bo wtedy mamy, słuchajcie, motywację do tego, żeby tą butelkę zapełnić do końca. A jak myślimy, że ona jest tylko do połowy pusta, to za chwilę przeżyjemy tragedię, że nie będziemy mieli czego się napić, bo ona będzie zupełnie pusta. Prawda? Dlatego też to myślenie pozytywne jest tutaj bardzo istotne, bardzo ważne.
Jestem zadowolony z odpowiedzi.
Oraz, dziękuję bardzo, umiejętność wyznaczania celów i konsekwentne realizowanie tych celów. Dlatego już dzisiaj odpowiecie na to pytanie, co chcecie robić, jaki chcecie biznes prowadzić.
Jaki cel chcecie osiągnąć w życiu? To jest bardzo ważne i konsekwentne dążenie do tego celu oraz umiejętność podejmowania decyzji. Nie bać się decyzji, chcieć podejmować decyzje. To jest bardzo ważne. Nie odkładać tych decyzji na później. Wiecie, po czym poznać menadżera, który nie umie podejmować decyzji? Po jego biurku. Jeżeli na biurku menadżera jest stos papierów i go nie widać spod tego stosu, to znaczy, że ten menadżer do niczego się nie nadaje, bo on nie umie podejmować decyzji. Na biurku profesjonalnego menadżera powinny być tylko 3 dokumenty, 4, nad którymi on aktualnie pracuje i powinien na bieżąco te decyzje podejmować.
To jest genialne w swojej prostocie.
Ale jesteś mądry. Dlatego też, słuchajcie, zachęcam was do założenia własnego biznesu. Bo oprócz wad, o których dzisiaj nie będę mówił, bo nie ma takiej potrzeby, bo chcę was zachęcić do tego, są same zalety. Widzicie te 3 główne zalety, czyli satysfakcja z pracy na swoim, osiągnięcie sukcesu własnymi siłami. Ile to frajdy naprawdę sprawdza. Szansa na duże pieniądze. No, ładna perspektywa, prawda? Duże pieniądze, Mercedes, Volvo, ale pieniądze zarobione zgodnie z prawem, zgodnie z normami etycznymi, bo wtedy to jest rzeczywiście sukces. No i szanse na spełnienie się. Wiecie, jaka to jest frajda potem swoim dzieciom, wnukom pokazać, co my zrobiliśmy, co my dokonaliśmy w swoim życiu. Żeby nie było tak, że na starość usiądziemy w fotelu, mówimy, życie już prawie przeżyliśmy, a my nie umiemy wykazać się żadnymi sukcesami. Ale na to musimy pracować całe życie. Od tego momentu, w którym wy jesteście, należy się, słuchajcie, tymi sukcesami wykazywać.
Przede wszystkim nie popadajcie w panikę.
To jest ważne, oczywiście, żeby nie popadać w panikę. Dlatego też, co jest podstawą prowadzenia biznesu? No po to prowadzimy firmę, przedsiębiorstwo. Na pewno rodzice wam mówili, którzy prowadzą firmę, żeby zaspokoić potrzeby swoich klientów. A więc my musimy rozpoznać te potrzeby klientów Zastanowić się, co mamy robić, żeby te potrzeby klientów zaspokoić, a dopiero potem jak to robić. Dlatego też dzisiejsze pierwsze ćwiczenia będą poświęcone temu, żebyście wymyślili w grupach, w zespołach własny biznes i się pochwalili przed nami. Ja zabiorę rodziców na pół godziny, żeby was nie krępowali. Rodzicom będę mówił na temat technik wywierania wpływu, a więc uważajcie dzisiaj, jak wrócicie do domu, bo już ten wpływ będzie rodziców o wiele potężniejszy, ale potem do was wrócimy i zobaczymy, jakie będą efekty waszej pracy.
Czy są jakieś pytania?
Jeszcze chwilkę. Czyli kluczem do zachowań przedsiębiorczych jest po pierwsze posiadanie wizji tego, co chcemy zrobić, wiedzy, a więc musicie się uczyć. Jak moja córka mówi, nie chce mi się iść do szkoły, chodzi teraz do gimnazjum, kończy, to ja mówię, córeczko, możesz nie chodzić do szkoły. Ja ci miejsce na SGH znajdę. Zaczniesz od sprzątania toalet, a może skończysz na sprzątaniu mojego biura, bo taki jest awans sprzątacza, prawda?
Dobra. No dobra.
Ale jej ten pomysł się nie podoba. Jednak mówi, nie, to ja wolę już do tej szkoły iść, żeby zdobywać tą wiedzę, prawda? Dlatego też ta wiedza, słuchajcie, jest ważna, ale również chęć działania. Kiedyś, już nie pamiętam kto, mądrze powiedział, że najważniejsze jest to, żeby ludziom chciało się chcieć. Bo jak ludziom będzie chciało się chcieć, słuchajcie, to będzie wszystko w porządku. Dlatego też ta chęć do działania jest tutaj bardzo ważna. Czyli można powiedzieć, słuchajcie, że przedsiębiorczości można się nauczyć. Tylko trzeba chcieć. Tylko trzeba mieć wizję, tylko trzeba mieć wiedzę i tylko trzeba tą wizję spełnić.